Dobry wieczór, <coughs> a raczej dzień dobry, bo tak zmierzcha się z obozowiska łowców mamutów. Wita Was dziadek Paweł. Dziś zajęcia w plenerze pod tytułem Co robić z dziećmi na święta?
Wrócę!
Trzeba je wypuścić do lasu. Dziś robimy szałas w lesie. Marzenia y, dziecinne, zrobić domek w lesie. Dziś się ziszczą. Oto jest przygotowana y, lekka, lekka konstrukcja, żeby film nie był długi. Kurczę blade. <clears throat> Tu są przygotowane patyki. Oczywiście nie wycinamy nic żywego z lasu, jesteśmy ekologiczni. Teraz Majka układa, zaraz, patyki najpierw. Jeszcze jest kiepsko z patykami, czyli z konstrukcją. Układasz patyki.
Patyki!
Majka!
Dziadziu, widziałeś grzybus?
Widziałem, ale szkoda czasu, musimy się spieszyć, bo jest nagranie i, i po prostu robi się coraz ciemniej. Będę wam pomagał. Chodzi o ustawienie jak naj...
Za krótki?
Spróbuj.
Ja i tak.
Jak najgęściej.
Ten badyl się przyda, tak?
Tutaj dajemy te.
Tak.
Odkładamy, że nie będą potrzebne.
No. Położyć. Tu, gdzie nie ma patyczka. O, na przykład tutaj. Pyk. Jego tu.
A z tamtej strony też? Nie.
Z tamtej strony na razie nie. Zrobimy najprostszy szałas jednospadowy.
Ile liści tam jest?
Dobra, teraz chodźmy po...
Liście?
Aha, jeszcze.
Jeszcze trochę badyli.
Ma.
Tylko liście trzeba. Nie, na razie. Nie, nie! Tak nie się da.
Właściwie tak.
Dziadusiu? No, zaraz.
Za krótki.
Uważaj, żeby nie spadły.
Uważaj,
O właśnie, to było.
Jest jak taki czas.
Nie, nie jest to dobry czas na krycie liści, bo one są mokre.
Uważaj, tylko.
Widać to. I wysypujemy u dołu. Myk, myk, myk.
Cool.
Fajnie.
No.
I teraz dajemy.
Nie!
Tak.
A! Teraz zdejmę przy tym rękawiczki.
Diego, Diego już wie, bo budował szałas. O.
A ja schowam rękawiczki.
Panie operator może zrobić zdjęcie z tamtej strony, ujęcie. Jak wygląda szałas, a my idziemy po następną partię. Liść.
Co, więcej liści?
Więcej liści trzeba.
No to idziemy po swój sprzęt.
Dobra, idę po swój sprzęt. Au!
Gdzie jest ten mój?
Ej, dziadek mi zabrał sprzęt.
O!
Nie.
Pierwszy!
Nie, bo ja Ja.
Nie, ja! No, nie kłóćmy się.
Ej.
Uwaga! Ty, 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 ty,
Siup.
Jej, liści.
ty, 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 ty.
Au.
Dużo jest tych liści.
Mój, no mój rękawiczki.
Wielowarstwowe.
A co tam? A, świetnie.
Yippee! O, poleciało z wiatrem.
Odsuńcie się!
A też? O. Tutaj z boku, tutaj z boku też
Odsuńcie się!
Glebka dobrze wyczaiła, tu jest mało liści, a tu.
mało.
Tutaj też. Tutaj
To jest dziura. Myśmy chyba jeden badyl tutaj.
I teraz
dziura.
dziadek położy, to jest pałatka wojskowa, polska, tak samo jak moja kurtała jest pałatką, <clears throat> jest bechatką wojsk polskich. Trochę za mała na mnie. W środku ma taką wykładzinkę filcową, yy, flanelową. Jest bardzo ciepła. A do tego ma wełniany, jak na wspomnienie tego ciepła wełnianego. Yy, yy. No, jest to pelerynka, która, tu są otwory na ręce.
Ale super. Nie.
O, zapinane. Z dwóch takich peleryn można po złączeniu ich guzikami. Tu są dziurki na guziki, tu są guziki.
Można zrobić całkiem niezły, malutki namiocik. Tu jest miejsce na maszt. On będzie, maszt jest dodawany do tych. Taka pałatka kosztuje około dwudziestu złotych. Położymy ją na spód.
Wystarczy już liści?
O,
Żeby dziecię najmniejsze, bo szałasik jest malutki, mogło się położyć. Proszę bardzo, Melka z misiami.
kładzie się do spania.
No kładź się.